Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance. Cieszę się, że mogę mówić do Państwa. Proszę Państwa, pogoda jest taka, jaka jest, to znaczy pogoda ducha jest, a że słońce nam trochę nie dopisuje, to się tym może nie przejmujmy. Najważniejsze, że można było wyjść już na miasto, to znaczy do kawiarni, restauracji. No piątek to pokazał, Polacy szumnie wyszli. Myślę, że któregoś pięknego dnia też się udam zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Proszę Państwa, łapkę w górę, łapkę w dół, podbijajcie, udostępniajcie, jeśli podobała się Wam pogadanka, jeśli podoba się i chcielibyście, aby inni też ją usłyszeli, proszę udostępniajcie, podbijajcie łapkę w górę. Tutaj YouTube robi różne czasem dziwne rzeczy z nami, ale myślę, że fajnie podbić, dać jakiegoś tam, nie wiem, znaczka. To tak się różne rzeczy robi. Czasem człowiek tego nie ogarnia. Ja jestem trochę innej epoki człowiek, ale myślę, że ja mówię dość wyraźnie, a Państwo wiedzą, o czym ja mówię. Proszę Państwa, to będzie bardzo przełomowy tydzień, bardzo intensywny. Wyjeżdżamy do Rewala. Wszystkim dziękujemy za wpłaty na rzecz pracy w Rewalu, na rzecz odnalezienia tych dzieci, a przynajmniej, jakby to powiedzieć, wyjaśnienia tej całej mrocznej historii sprzed dwudziestu już lat. E, proszę Państwa, no cóż powiedzieć, um, będziemy tam dzięki uprzejmości ludziom, którzy nam udostępniają, jak już mówiłem wcześniej, e, pomieszczenia, żebyśmy mogli tam nocować w ramach stowarzyszenia. Bardzo dziękujemy i omadlamy to wszystko. E, myślimy, że na pewno będzie dobrze. Proszę Państwa, dwadzieścia lat czekać na rozwiązanie sprawy to trochę za długo. To na pewno za długo, e, ale tak to czasem bywa. Nasz system jest zawodny, czasem inne rzeczy zawodzą. No i potem pojawiają się ludzie, którzy chcą pomóc, tak jak my, nasza organizacja, nasze stowarzyszenie. Proszę Państwa, ktoś powiedział, o, tyle czasu, tu ci wyszło, tu nie wyszło, coś ciebie za jasnowidz. Otóż chcę lojalnie <clears throat> tutaj jakby powiedzieć, czy uświadomić Państwa, że tu nie chodzi o pracę jasnowidza, nawiedzonego człowieka, który zobaczył buta wystającego spod ziemi i leci go wykopać.
To nie tak działa. Jeżeli ktoś z Państwa zetknął się z jasnowidzeniem, to powinien wiedzieć, na czym to polega. Jeżeli ktoś uważa, że jasnowidz wie wszystko, to jest w błędzie, bo nie ma takiego człowieka. Nawet największym jasnowidzom, którzy pracowali dla policji, nie zawsze wszystko wychodziło. To nie jest tak. Natomiast łatwo jest osądzić i łatwo jest powiedzieć, bo ci nie wyszło. Wtedy odpowiem, poczekam, jak tobie wyjdzie. Proszę Państwa, chęć podjęcia działania przez nasze stowarzyszenie, chęć pomocy tej rodzinie od Andrzeja Ziemniaka i tej drugiej, chęć rozwiązania tej sytuacji, przybliżenia, chęć zmuszenia także organów ścigania do rozpoczęcia dalszych działań, to jest sukces. Sukcesem jest także to, że możemy tam się znaleźć, być na ośrodku, kopać, szukać, grzebać, dochodzić i pytać. Bo przez piętnaście lat, tak powiedzmy, tak, nie zostało zrobione nic. A więc sukcesem jest naszym, że doprowadziliśmy do tego naszego stowarzyszenia sukcesem, tak? Że spotykamy się z matką, że rozmawiamy z policją, że wysyłamy pisma, że mamy georadar, że mamy pozwolenia, że możemy pracować. To jest sukces. A jaki będzie tego efekt, Pan Bóg pokaże. Zaufajmy Panu Bogu. Natomiast ja powiedziałem, to, to powinno być już dawno załatwione. I teraz nie musielibyśmy biegać po tym wszystkim i szukać. Ale jeżeli nie możemy, jeżeli tego nikt do tej pory nie mógł zrobić, to zrobimy to my. Natomiast ktoś pisze, o panu wyszło, nie wyszło, pan widział, pan nie, nie, nie przewidział. Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że tak Państwo wszystkich skrupulatnie sprawdzają. Bo czasem jak widzę, jak ja jestem sprawdzany przez różnych, w cudzysłowie, mądrych ludzi, to ulala, polecić do góry, opaść w dół. Ehm, tylko że to tak nie działa. Kiedy mama się zapytała Jasia, co robiłeś na podwórku, Jasio odpowiedział, bawiłem się w ptaka. Kiedy mama zapytała się, próbowałeś latać czy ćwierkać, odpowiedział, nie, żarłem robaki. Proszę Państwa, przy poszukiwaniach Kacpra yy, powiedziałem to, co myślę i myślę, że tutaj trochę się minąłem. Ale nie do końca, tak? Bo jasnowidzenie nigdy nie jest takie stuprocentowe do końca. Bo przecież mówiłem już o tym, że bardzo, bardzo blisko byliśmy tego. Natomiast nie podejmujemy spraw takich, gdzie jest presja. Kiedy naście, może bardziej lat temu pracowałem z detektywami w firmie Protektor, trzeba powiedzieć tu o Robercie Hoszczaruku, myśmy wypracowali pewien schemat. Myśmy wiedzieli, co potrafią jasnowidzy, do czego mogą posłużyć, a do czego nie. Myśmy wiedzieli, że nikt z nas nie jest cudowny i nie jest tutaj jak Bogiem. Tak jak w tym jestem Bogiem.
I to trzeba wziąć pod uwagę. I dlatego jadąc teraz tutaj, sukcesem jest, że doprowadziliśmy to do takiego stanu, że możemy tam być, rozmawiać. A czy wyciągniemy go, czy go znajdziemy, to proszę nas nie oceniać. Proszę przyjechać samemu i zrobić więcej. Ale będziemy bardzo zadowoleni, jeżeli Państwo, ci, którzy tak narzekają, przyjadą do Rewala, staną na podwórku, opowiedzą się po jakiejś stronie, zrobią coś. Jakże przykro jest matce, kiedy pod moimi filmami, które pokazują, jak pracujemy na rzecz odnalezienia jej syna, są przykre komentarze, osądzają ją, że trzeba mieć w głowie porąbane, żeby udać się do jasnowidza, et cetera i tym podobne. Proszę Państwa, więc ten tydzień będzie, jak powiedziałem, bardzo taki przełomowy. Co wyjdzie, zobaczymy. Proszę nie oceniać, nie myśleć, my jesteśmy dobrze podbudowani. Proszę Państwa, ale w tym tygodniu także pracowałem, przyjmowałem ludzi, czy też to online, czy przez Skype'a, czy u mnie w domu, prawda, nie ma się czego bać. Chcę powiedzieć o sprawach, bo właśnie tutaj wspomnę jeszcze o filmie, który oczywiście już powoli robimy, ale proszę wybaczyć, jeżeli go jeszcze nie ma, ponieważ, proszę Państwa, no mamy teraz Rewal, nie jestem w stanie się, jakby to powiedzieć, rozerwać, tak? Jeszcze bilokacja to nie moja dziedzina i pewnie nigdy. Natomiast yy, chcę Państwa zapewnić, na pewno zapewnić, ładnie to zabrzmiało tak, że mm, zaraz po powrocie e, będziemy już e, pierwszą część filmu kręcili, jeśli chodzi o medium, tak, o pokazywanie, e, omówianie, omawianie spraw, które <clears throat> tutaj mamy na co dzień. Chcę także powiedzieć, proszę Państwa, no właśnie, to jest tak jak z medium. Nie żądajmy o medi- od medium cudów. Tak, wejdźmy sobie na definicję, przeczytajmy, co to jest medium. Popatrzmy, jak pracuje Van Praag, Caputo, no, czy ci, którzy naprawdę pracują, są mądrzy i wtedy zastanówmy się, co możemy otrzymać. Ja już powiedziałem, że załatwianie testamentów, szukanie złota, wydobywanie jakichś historii sprzed iluś lat nie ma w ogóle sensu. Znaczy mija się z sensem i na pewno jako medium nie będzie załatwiane. Myślę, że zawsze zadawałem i zadaję takie pytanie, co byś chciał powiedzieć o sobie, gdybyś ją zobaczył po pięciu, sześciu latach nieobecności. Myślę, że na pewno byś nie, nie zapytał się, gdzie schowałeś buty, bo tam była złota obrączka, tak? No myślę, że takich rzeczy byś nie pytał, aczkolwiek być może i tak. Trudno jest mi to powiedzieć. Proszę Państwa, ktoś zarzucił, ktoś zarzucił, tak, to tak trzeba powiedzieć, że ja nie mogę rozmawiać z samobójcami, bo są potępieni, bo są w ogóle gdzieś tam i tak dalej. Otóż Proszę Państwa, ja chcę powiedzieć, że ludzie, którzy popełniają samobójstwo, popełniają je z różnych yy, jakby pobudek. Trzeba wziąć ludzi chorych psychicznie, a trzeba wziąć też ludzi skrajnie wyczerpanych. Tak, ludzi, którzy na przykład popełnili z powodu, bo ktoś ich yy, po prostu do tego pchnął. Ja nie mówię o ludziach, którzy wyskakują przed okno, bo stracili złotówki ostatnio na ruletce, czy przepuścili je gdzieś tam w jakimś barze pod wydajnym biustem. To, to, to nie, to, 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 to na pewno nie. Ale mówimy o ludziach, którzy z wielu innych względów to samobójstwo popełnili. Musimy się wczuć w rolę, oni rozmawiają z nami. Miałem ostatnio też rozmowę z takim człowiekiem, który popełnił samobójstwo, mówił wiele szczegółów, bardzo mocnych szczegółów. Opowiadał także o zapachu swoich perfum, które jego dziewczyna rzeczywiście nie lubiła, a jednak poczuła wiele razy. Mówił o swoich upodobaniach, tak jak wygląda, tak jak działa, wiele rzeczy pasowało. O tym będziemy mówili też w programie Medium, tak? O tym będziemy też opowiadali, czego możemy się spodziewać i do czego służy medium. Także ja zachęcam Państwa, ja nadal przyjmuję, pracuję, ja tej całej pandemii, tej chińskiej zarazy się nie boję. Nie wiem jak Państwo, ale dzięki Bogu żyję, idę do przodu, rozwijam się. Nie mam czasu nawet myśleć o tym wszystkim, bo bym zwariował. Muszę stać z boku tego wszystkiego, bo by człowiek zwariował po prostu, a tak rano sobie wstaję, piję swoje ulubione espresso po prostu i, i uśmiecham się do świata, do ludzi, patrzę w lustro i mówię, damy radę chłopie, przybij piątkę i idę do przodu i myślę, że tak powinniśmy działać, pracować, a nie dać się zakręcać w te różne dziwne rzeczy, jakieś chińskie zarazy. Tak bym to gdzieś powiedział. Proszę Państwa, także jakby to powiedzieć, nie oceniajmy, bo my tu oceniamy z innego w ogóle punktu, w ogóle jakby inaczej na to patrzymy. Do wszystkiego można jednak dorobić jakąś teorię, czy też inne spojrzenie. Tatry mają dwa miliony lat i trzy miesiące, mówił Baca do turystów. A jeden z turystów pyta się, Baco, skąd wiecie to aż taką dokładnością? Na co Baca odpowiada, a był tu jeden profesor trzy miesiące temu i gadał, że mają dwa miliony. To ile mogą mieć teraz? Tak w tym sensie można rozumieć to. Proszę Państwa, a więc zapraszam do siebie. Można przyjechać, pracujemy, działamy. Tak jak powiedziałem, oczywiście ten tydzień jest wyjęty, bo w tym tygodniu pracujemy nad <clears throat> poszukiwaniem ziemniaka, ale będziemy tutaj robić i działać i dalej pracować. Online także. Zobaczymy, co nam wyjdzie. No musimy być dobrze nastawieni.
Proszę Państwa, ta cała wariacja trochę nas opuszcza. Jak powiedziałem na początku, możemy już iść do jakiejś kawiarni, możemy, możemy już trochę poczuć tej normalności. E, Także tutaj powoli, powoli zaczyna się wszystko jakoś, jakoś stabilizować. Jak to mówił jeden z pisarzy, że przymuszony dobrowolnego przymusu nie lubi, tak? E, proszę Państwa, no cóż powiedzieć. Za chwilę pewnie przyjdzie bardzo dobre słońce, bardzo dobra pogoda i to jest jakby najważniejsze. Nadal pomagajmy sobie nawzajem, nadal róbmy sobie dobrze, tak, jakkolwiek to zabrzmi, bo na tym to wszystko polega. Na tym polega całe życie, na tym polega cały świat, żebyśmy sobie robili dobrze, pomagali innym i byli z ludźmi cały czas, tak? Czyli ja jestem z Państwem, Państwo są ze mną. Jedna pani kiedyś przyjechała do mnie i mówi, że ma, wozi moje zdjęcie, codziennie mnie słucha, rany boskie, co się dzieje. Ale brawo, może i tak być. W każdym razie bądźmy i pomagajmy sobie. Proszę Państwa, różni ludzie do wszystkiego różnie podchodzą, różnie mają. Czasem ktoś pyta mnie się, czy ja wierzę w sny, czy, czy ja bym coś ze snu mógł powiedzieć. Proszę Państwa, sny czasem dają nam dużo do myślenia i pokazują. Oczywiście tutaj Freud miał zawsze swoje pojęcie, jemu się wszystko kojarzyło niestety, kiedy poczytamy jego różne tam em, naukowe wywody z seksem, o prawie z seksem. Natomiast on też mówił, że jeżeli coś wykonujemy we śnie, to dlatego, że nie możemy tego wykonać e, e, jakby tutaj, na realu. Więc ja oczywiście nie, ja nie pracuję nad snami, ja nie odpowiadam na sny. Była też taka sytuacja, że mama się pyta Jasia, dlaczego płaczesz? On odpowiada, bo mi się śniło, że szkoła się pali. Jasiu, nie płacz, to tylko sen. No właśnie i dlatego płaczę. Więc może tak <laughs> moglibyśmy interpretować te sny, więc ja powtarzam, nie interpretuję snów, nie wchodzę w tak głęboko. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że wszystkiego nie da się naraz zrobić, wykonać, działać. Proszę Państwa, zapraszamy też do stowarzyszenia wszystkich, którzy chcą pomagać, do, wolno, do wolontariatu, do tego, żebyśmy mówili innym, jak przeżyć to wszystko. E, że to, że przeżyjemy to wszystko, to na pewno. To, że będziemy na drugiej stronie innego świata, to też na pewno. Ale jak przeżyć to teraz, co tutaj się dzieje, Zapraszamy do stowarzyszenia. Możemy na stronie pobrać online e, e, zgłoszenie, tak? Możemy wypełnić ankietę. Proszę Państwa, każda para rąk, jak to się mówiło, jest ważna w odbudowie stolicy. Był taki jeden, co krzyczał. Ja tak nie powiem. Ja powiem, że każda e, głowa myśląca jest nam potrzebna. Każdy ktoś z dobrym sercem jest nam potrzebny, gdzie możemy wspierać innych. Otóż cały czas prowadzimy akcje wspierania. Ostatnio także tutaj wsparcie dostali ludzie, którzy stracili także córkę. Stracili ją, to szok, to tragedia. To wszystko trudno jeszcze opisać, ale już dostali od nas wsparcie. Tu naprawdę zapraszamy do wolontariatu. Będziemy robili teraz, kiedy się skończy ta cała wariacja chińska, szkolenia właśnie z wolontariatu, jak pomagać ludziom po stracie najbliższych, bo o to chodzi, bo to jest nasz cel, to jest nasze motto. I proszę Państwa, z uśmiechem wchodzimy w ten już właściwie niedługo czerwiec, po prostu wchodzimy z uśmiechem i z pogodą ducha. Znaczy w ogóle ją miejmy, tak? Ruszajmy się, wychodźmy na dwór, nie bójmy się, nie słuchajmy tego do końca, zostań w domu, co tak kiedyś było. Jeszcze niedawno jest, jak nie musisz wychodzić, to nie wychodź, tak? Nie, nie, proszę Państwa, do lasu, na świeże powietrze jak najbardziej trzeba wychodzić. Także, proszę Państwa, pocieszajmy się też nawzajem i róbmy naprawdę coś dobrego, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy nie zapomnieli w tej całym szaleństwie, w tej całej, w cudzysłowie nazwijmy, pandemii, żebyśmy nie, nie zgłupieli, po prostu żebyśmy nie... Stańmy z boku tego wszystkiego, tak? To jest bardzo ważne, stańmy z boku tego wszystkiego, wtedy nie zwariujemy. I pomagajmy, pomagajmy, jeszcze raz nakręcam, pomagajmy innych. Proszę Państwa, być może chaotycznie trochę dzisiaj mówię, ale to nieważne. Ważne jest to, że mówię, tak? <laughs> No i to jest właśnie ten chaos. Proszę Państwa, dlaczego? Dlatego, że jestem przejęty tym właśnie, że jedziemy, że będziemy szukali, że znowu działamy. Jak to wszystko wyjdzie, człowiek się tak trochę napina, denerwuje. Pewnie nie, nie powinien, ale no już tak w człowieku jest, że, że jest ciągle pod napięciem. Szanowni Państwo, wszystkim Wam dziękuję za to, że jesteście. Lajkujcie, podbijajcie, e, udostępniajcie, róbcie co tam się tylko da zrobić. E, wszystkich Was kocham i powiem jeszcze tak jedno, że e, liczymy na każdą złotówkę, na każde wpłaty Wasze, bo dzięki Wam działamy. Teraz jedziemy właśnie e, do Rewala, to już wiadomo, też tam Musimy ponieść koszty. To, że mamy tam udostępnione pobyt za darmo, no to jednak są jeszcze inne koszty, jest koparka, jest wiele innych rzeczy, które musimy zrobić. Dziękujemy także za sprawną akcję, którą udało nam się zebrać pieniądze na georadar i na wiele innych rzeczy, żeśmy mogli wynająć ten georadar człowieka. Proszę Państwa, pomagajmy, pomagajmy sobie nawzajem. Ja przepraszam, bo tutaj się ludzie czepiają, że ja tylko nawołuję do pieniędzy. Mogę nawoływać do miłości, do kochania, do uśmiechu, mogę, ale z tego wszystkiego nasze stowarzyszenie się jeszcze nie utrzyma, więc muszę niestety, jak ten podły skarbnik, jak to się mówiło czasem, potrząsnąć kasą i powiedzieć: tak, proszę Państwa, potrzebujemy pieniędzy. I nie obrażam się wcale, jeżeli ktoś mówi, że jestem wyłudzaczem. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, ale nie obrażam się, bo proszę Państwa, tu wielu ludzi pracujących, działających dla nas czasem rezygnuje z pracy, tak, na ten czas i bierze bezpłatne urlopy, więc jakoś z czegoś musimy wszyscy żyć. No taki jest ten świat stworzony. Fenicjanie nam załatwili pieniądze, a skoro nam załatwili pieniądze, to oczywiście za mało, więc musimy jakoś żyć. Także proszę Państwa, kończąc tą być może trochę, ale na pewno nieco krótszą pogadankę, ale jakże kochaną. Bardzo Was wszystkich kocham, bardzo Was dziękuję, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteśmy. No i cóż, <clears throat> trzymajcie kciuki za ten tydzień, za naszą wyprawę, abyśmy cali zdrowi wrócili z powrotem i abyśmy mogli się pochwalić dobrym sukcesem, a przynajmniej przybliżyli tą całą sprawę i byli bliżej rozwiązania i pomogli tej matce po dwudziestu latach dowiedzieć się, co się dzieje z jej synem, co się stało. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Jak to mówią, alleluja i do przodu.